No siema elo. Interwały bez FTP, bez miernika mocy, bez stref mocy, żeby były skuteczne, żeby były precyzyjne, żeby można było budować naszą formę bez inwestowania w drogi sprzęt, w Garminy lub tego inne typu urządzenia. Jak to zrobić? Zapraszam. No ale zacznijmy od tego, czym jest tak naprawdę trening interwałowy. Interwały to nic innego jak wysiłek o zmiennej intensywności. Najprostszy schemat wygląda tak, że mamy rozgrzewkę, mamy interwał, który składa się z wysiłku i odpoczynku, czyli czasu, kiedy mamy wyższą intensywność i odpoczynku, gdzie ta intensywność jest troszeczkę niższa. I takie interwały powtarzamy cyklicznie, może być 5, 10, 8, 3, 4. Ilość interwałów jest dowolna, czas trwania interwału i czas trwania odpoczynku. Tutaj tak naprawdę możliwości są nieograniczone. Jest cała masa kombinacji, różnych wariantów, krótkich, dłuższych, przeróżnie można sobie taki trening układać. I może być tak faktycznie, że czasami często się w tym połapać. Jak taki plan sobie ułożyć. Więc są podstawowe zasady, które warto byłoby znać. Rozgrzewka i schłodzenie po treningu. Dwa bardzo ważne elementy, które nas przygotują nasz organizm do bardzo ciężkiego wysiłku i po wysiłku przygotują nas do procesu regeneracji. Także warto o tym pamiętać, nie należy tego pomijać. I szczególnie w treningach interwałowych trzeba przykładać do tego dużą, dużą wagę. Trening interwałowy powinien trwać około godziny. Jest to bardzo mocno obciążający wysiłek dla naszego organizmu, tak więc godzina, no godzina z kawałkiem, ale zasada jest taka dziś, że cały trening powinien się zamykać godzina, godzina 15 może. Nie tyle obciąża on bardzo mocno nasze mięśnie, ale bardzo mocno obciąża nasz układ nerwowy. I to przemęczenie układu nerwowego jest dla nas bardzo mocno niekorzystne i później zregenerowanie się właśnie może stanowić duży, duży problem. Mięśnie, o ile jeżeli je przeciążymy i przemęczymy, dochodzą do siebie bardzo szybko, a jeżeli przemęczymy układ nerwowy, to pełna regeneracja może nam zająć kilka tygodni, nawet kilka miesięcy. Więc na pewno trening interwałowy to nie jest trening, który powinno się wykonywać dzień po dniu i na pewno czas trwania również nie powinien jakoś być przesadnie duży. Co do długości trwania poszczególnych interwałów, no to zasada jest taka, czym krótszy czas wysiłku, tym wyższa intensywność.
A wtedy czas odpoczynku może być taki sam lub nawet dłuższy, czyli minuta wysiłku, 2 minuty odpoczynku. Minuta wysiłku, 2 minuty odpoczynku, więc intensywność wysiłku będzie bardzo, bardzo wysoka. Czym czas trwania wysiłku jest dłuższy, tym ta intensywność będzie niższa. Czyli jeżeli mamy 3 minuty wysiłku, 3 minuty odpoczynku, 3 minuty wysiłku, 3 minuty odpoczynku, no to ta intensywność podczas wysiłku będzie trochę krótsza. I z kolei, jeżeli bardziej będziemy wydłużać czas wysiłku, no to ta intensywność będzie spadać. Jeżeli mamy 10 minut wysiłku, to ta intensywność znowu będzie troszeczkę niższa. I w takiej sytuacji czas trwania odpoczynku również może być skrócony, czyli na przykład 5 minut wysiłku, 2 minuty odpoczynku, 5 minut wysiłku, 2 minuty odpoczynku. I na takiej zasadzie należałoby to sobie ustalać. Cała sztuczka polega na tym, żeby dokładnie wiedzieć, jaka to jest ta bardzo wysoka intensywność, jaka to jest średnia intensywność, jaka to jest niska intensywność. Cały szkopuł polega na tym, żeby mieć jakieś narzędzie, które będzie tą naszą intensywność w stanie zmierzyć dosyć precyzyjnie. No i tak oto najlepszym rozwiązaniem jest pomiar mocy FTP i strefy mocy na podstawie FTP, gdzie tworząc sobie jakiś tam plan treningowy na Garminie, wrzucamy go na urządzenie i nam pokazuje dokładnie, z jaką mocą w danej strefie mamy jechać. A co jeśli nie mamy FTP, jeżeli nie mamy pomiaru mocy, jeżeli nie znamy swoich stref treningowych, a chcielibyśmy też skutecznie trenować interwałowo? Trzy sposoby, jak zrobić trening interwałowy bez użycia pomiaru mocy. Będziemy potrzebować pulsometr i będziemy potrzebować miernik kadencji, no i jakiś licznik z stoperem, który będzie odmierzał czas. Pierwsza rzecz, jaką by trzeba było ustalić, to jest faza odpoczynku. Faza odpoczynku to też nie może być jakaś tam jazda w tleniku. Musi być to też w miarę dość intensywny wysiłek. Zdecydowanie niższy niż faza wysiłku, ta typowa, ale też nie jakiś tam super relaksik. Więc najlepiej jakby to była strefa tempo. Czyli albo poniżej FTP, albo poniżej progu mleczanowego. No i teraz, jako że pulsometr w przypadku interwału w ogóle się nie sprawdza i wartości pulsu będą rozjeżdżać się i to mocno z wartościami generowanych watów, więc trening interwałowy z wykorzystaniem pulsometru jest w ogóle bezużyteczny i zdecydowanie lepiej jechać już na oko, bez niczego niż z pulsometrem. Ale możemy ten pulsometr wykorzystać właśnie do ustalenia naszej strefy tempo. Tak, płynna, stała jazda jednym tempem przez dłuższy czas przy użyciu pulsometru ma sens. I tak oto Najlepiej wybrać płaską drogę, najlepiej asfaltową, bez podjazdów, bez zjazdów, no bo wszystkie nierówności terenu, czy też chociażby warunki atmosferyczne raczej będą nam przeszkadzały niż pomagały. Nie są to sposoby idealne, nie jest to rozwiązanie idealne, ale zawsze można sobie jakoś w ten sposób poradzić. No i ustalamy kadencję, z jaką będziemy jechać cały trening. Naszą optymalną, jaką jeździmy zazwyczaj. Nie wiem, może być to 90, może być 80. Ważne, żeby przez cały czas trwania treningu trzymać jednakową kadencję. No i teraz musimy ustalić przełożenie, na jakim będziemy jechać, aby utrzymywać przez 5-10 minut naszą strefę tempo. Czyli pod warunkiem, że mamy cały czas jednakową kadencję, tak? Czyli dobieramy przełożenie w taki sposób, gdzie jesteśmy w stanie przez 5-10 minut jechać w strefie tempo i przy kadencji na przykład naszej ustalonej 90. Jak ktoś nie ma pulsometru, no to jazda tempem, gdzie możemy swobodnie rozmawiać, możemy pełnymi zdaniami wypowiadać się bez problemu, to jest tempo trochę za niskie. Tempo, gdzie jedziemy z taką intensywnością, gdzie płynna rozmowa, wypowiadanie pełnych zdań sprawia nam problem, no to będzie troszeczkę za wysokie tempo, czyli coś po środku, to będzie nasza strefa tempo. No i teraz ustalamy nasze interwały, przykładowo niech to będzie 2 minuty na 2 minuty. Jedziemy w fazie odpoczynku, czyli w naszej strefie tempo. Odpalamy interwał, czyli zrzucamy o dwa oczka przełożenie na cięższe. I trzymamy i staramy się utrzymać kadencję, którą mieliśmy założoną, czyli 90. Z automatu moc generowana wzrośnie i to solidnie. Mijają 2 minuty, zrzucamy z powrotem na poprzednie przełożenie, wracamy do strefy tempo i mamy fazę odpoczynku. I tak na zmianę. Oczywiście nasze tętno się rozjedzie całkowicie i będzie pokazywać cały czas jakieś tam kosmiczne wartości. Nie ma w ogóle co się tym przejmować. Ważne, żebyśmy pilnowali kadencji i przełożenia i te wartości watów, których tak naprawdę i tak nie widzimy, będą bardzo, bardzo dokładnie się zmieniały wraz ze zmianą faz. Sposób numer 2. Podobnie zaczynamy od ustalenia naszej strefy tempo, czyli jedziemy 5, 10, 15 minut. Ustalamy kadencję, ustalamy przełożenie, tak aby znajdować się mniej więcej w takiej strefie tempo, czyli już mamy problem z płynnym wypowiadaniem pełnych zdań. Możemy mówić, ale z przerwami i pojedyncze słowa. To jest nasza faza odpoczynku. I teraz ustalamy sobie interwały, na przykład minuta wysiłku na 3 minuty odpoczynku. I tak po odpaleniu stopera Zmieniamy kadencję z naszej optymalnej na przykład 90 na 120 i musimy minutę przy kadencji 120. Mija minuta, schodzimy z powrotem na kadencję 90. 3 minutki, jedziemy kadencją 90, z powrotem minutka 120. I tak zmian, i tak dalej, i tak dalej. Nie zmieniamy przełożenia, zostawię cały czas przełożenie jest jednakowe, zmieniamy tylko kadencję. I tak samo, nie widzimy generowanej mocy, nie widzimy naszego FTP, ale trzymając się tylko i wyłącznie kadencji i czasu, te interwały będą bardzo mocno zbliżone do tego, jakbyśmy jechali w ten sam sposób w oparciu o moc i miernik mocy. No i trzecia opcja, jako że już wcześniej wspominałem, że przy stałej, płynnej jeździe w miarę pulsometr się będzie sprawdzał, no to tempówki, czyli interwały, które trwają gdzieś tam 10 minut, 15 minut, 20 minut na niższej intensywności, ale są dosyć długie. No i wtedy w oparciu o tętno można sobie taki interwał zrobić, na przykład 2 razy 20 minut, tak? Czyli 20 minut strefa tempo, 5 minut trochę lżej, 20 minut strefa tempo, 5 minut trochę lżej. I po treningu. I mamy takie trzy opcje. W zasadzie trzy różne treningi, trzy różne intensywności. Zawsze jakieś urozmaicenie treningu. Także polecam. Także zawsze jakieś urozmaicenie. Można sobie w ten sposób bardzo łatwo, ciekawie różnego rodzaju treningi zaplanować. Ja katuję ten trenażer i szczerze mówiąc już mam go po dziurki w nosie. Nie mogę patrzeć ani na interwały, ani na trenażer. Jak widzicie, pogoda dzisiaj wyśmienita. Więc czas się żegnać z trenażerem, czas wrócić na szosę albo do lasu. Jeszcze co do ustawek, wiem, często pytacie mnie, co z ustawkami. No pogoda jest idealna, ale warunki w lesie są jakie są, wszędzie jest błoto okrutne. No i kurczę, o ile niska temperatura mi w żaden sposób nie przeszkadza i nie jest dla mnie problem, no to babranie się po kolana w błocie wszechobecnym jest trochę kłopotliwe. Więc trzeba byłoby odczekać, aż trochę tam ta woda zejdzie. Ale jeżeli mamy tutaj wśród widzów jakichś szosowców, no to możemy zorganizować ustawki na szosie. Palec pod budkę. Dajcie znać w komentarzach, kto jest chętny na jakieś szosowe ustawki. Pomyślimy. Tak jak dzisiaj, wyśmienite warunki do jazdy. A jak trochę odwilż puści, trochę sytuacja w lesie się unormuje, to wrócimy do regularnych ustawek MTB. Ja spadam. Siemanko.